Szanowni Państwo, kontynuując cykl szkiców poświęconych polskiemu prawu karnemu, w tym wymiarze, w którym chroni ono gospodarkę, chciałbym przedstawić garść uwag dotyczących przestępstwa określonego w artykule trzysta piątym Kodeksu Karnego. To przestępstwo nazywane jest bądź to zmową przetargową, bądź to ustawianiem przetargu. Na czym ono polega? Otóż wszyscy wiemy mniej więcej, co to jest przetarg i czemu on służy. Przetarg to pewien ciąg działań, które mają doprowadzić do wykreowania optymalnego dla zawiadamiającego kontrahenta i ustalenia stosownej ceny. Otóż w ten proces można i niekiedy tak to niestety bywa, ingerować. Ingerować na różnych poziomach. Otóż ym, zgodnie z treścią artykułu trzysta piątego zabronione jest utrudnianie przetargu, uniemożliwianie przetargu, wreszcie wchodzenie w porozumienie z innymi osobami celem właśnie utrudnienia albo uniemożliwienia, albo przekazywanie informacji tym osobom. Całość oczywiście zmierza do pewnego wypaczenia tego procesu i w konsekwencji do tego, iżby przetarg albo nie doszedł do skutku, albo iżby wygrał ktoś, kto wygrać w normalnych okolicznościach nie powinien. Pokrzywdzonym takim przestępstwem jest oczywiście ten, kto przetarg rozpisuje, kto chce zamówić określony towar albo określoną usługę. Ale pokrzywdzonym jest także każdy z nas, ponieważ, jak powiedziałem, jest to przestępstwo skierowane przeciwko obrotowi gospodarczemu, a więc pewnym zasadom, które wy-, wyznaczają zdrowe reguły wolnej, rynkowej gry, która w konsekwencji zazwyczaj jest zgodna z interesami nas wszystkich. Proszę Państwa, jakimi przykładami ustawiania przetargów mamy najczęściej do czynienia? Otóż z dostosowywaniem warunków przetargów, tutaj oczywiście musi być aktywność po stronie osoby reprezentującej, e, zamawiającą firmę do potrzeb konkretnego wykonawcy. Z takimi sytuacjami mamy do czynienia na przykład przy zamówieniach samochodów, które łącznie spełnia raptem jeden model. Możemy sobie wyobrazić także i zmowę po drugiej stronie. Zmowę tych, którzy powinni konkurować o wygranie przetargu. Otóż bardzo często dochodzi do zmowy, jak mieliśmy do czynienia w ostatniej, no, nazwijmy to, aferze gruntowej, kiedy rolnicy chcący nabyć określone, określoną ziemię, dochodzili do porozumienia, żeby z-, zaniżyć cenę tego zakupu.
Bardzo często oczywiście mamy także do czynienia z pewnymi krzyżującymi się relacjami, kiedy jedna z osób biorących udział w e, przetargu ma kontakt z osobą reprezentującą zamawiającego kontrakt. Tutaj bardzo często dochodzi do e, przekazania określonych korzyści majątkowych, a czasami, a czasami dochodzi do pewnych rzeczy, może i trochę śmiesznych, jak e, na przykład w sytuacji jednostki budżetowej, która chce bardzo szybko pozbyć się środków, które ma roz-, do rozdysponowania. Zostało już tylko raptem dwa miesiące. Samo przestępstwo jednak śmieszne nie jest. Zagrożone jest karą pozbawienia wolności do lat trzech, ograniczenia wolności albo grzywny. Ścigany jest z oskarżenia publicznego, z tym, że jeżeli popełniony jest na szkodę osoby innej niż Skarb Państwa, na wniosek pokrzywdzonego. Dziękuję bardzo Państwu.